Siemano, z tej strony Bonzay, a to jest moja Hot16challenge. Już na początku wiem, że będzie Cię to męczyć. Nie będę klęczyć w trzech dobach tych challenge'y. Tak Cię to dręczy w kraju palonych tęczy, gdzie mrok zabija kolor, ludzie chcą lądować tu w przełęczy. W świecie wyzwań, łańcuszków czy nominacji, gdzie mocny w gębie słynie z wytartej spacji. Każdy pewny swojej racji, nie czyniąc nic, a czyniąc zło, nie dobro czynią tylko wstyd. Nie jestem raperem, a podwójnie mnie wywołano. Dziś do tablicy wywołany Bonzay mało, brak Ci doznań jak w Korei Mao. To rusz swe cztery litery i zrób coś sam śmiało. Znów coś zrobił, znów zabłysnął, znów Frącz Afera. Pieprze zawistnych, obowiązki mam konferansjera. Praca moją pasją, jej się jak matki nie wybiera. W tym kraju to ci tak doskwiera. Masz problem? Ja problemy rozwiązuję. Jako organizator nawet ci je zorganizuję. Tu gdzie grożą wpadnięciem do kanału, wpadam w lewy kanał, prawy kanał. Wiozę się pomału do celu, by mieć 6 zer w portfelu. Hot 16 Challenge podejmowało już wielu. Nie nominuję nikogo. Dzięki Prymus, dzięki Grucha za nominację. Prymus, dziękuję za beat. Szkoda, że nie mogliśmy nagrać tego u ciebie w pokoiku, tylko to musi lecieć z mojego telewizora. I musi to być nakręcone w ten amatorski sposób. Nigdy w życiu niczego nie napisałem ani nie nagrałem. Można? Można. Cześć.